Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś omówię Wam operację Overlord, znaną również jako lądowanie w Normandii. W języku angielskim też funkcjonuje pojęcie D-Day, więc zapraszam do oglądania. No i pierwsza kwestia, plany obu stron jak zwykle. Więc plany aliantów. No jeśli chodzi o aliantów, no to plany, no to musimy wspomnieć jeszcze o pewnej kwestii. Kwestia taka, że kluczowego doświadczenia przed tą operacją alianci zachodni nabyli no na przykład podczas operacji desantowych, a w zasadzie operacji, no tak, desantowych na Sycylii i we Włoszech. Generalnie do operacji Overlord potrzebne były ogromne ilości też barek desantowych. Poza tym alianci bardzo skutecznie zresztą prowadzili akcję dezinformacyjną. Oszukiwali Niemców i wmawiali konkretnie, że desant, jaki oni mieli zrobić, miał pójść na Calais. No i właśnie stąd też niemieckie dowództwo nie kierowało posiłków właśnie do Normandii, tylko tam, gdzie nie trzeba, kierowali posiłki. No ale ta sytuacja musiała mieć jakąś genezę. Otóż w 1943 roku, w sierpniu, alianci podjęli właśnie wtedy tę decyzję o lądowaniu w Normandii. Generalnie też trzeba wspomnieć, jeśli mówimy o kwestii polityki, to to, że sam Józef Stalin, przywódca Związku Radzieckiego, nalegał wręcz na aliantów na otworzenie drugiego frontu w celu właśnie wsparcia Sowietów. No i generalnie jeśli chodzi o sam plan, no to był przecież ambitny. W pierwszy dzień desantu miało wylądować 200 tysięcy żołnierzy. 10 dni później miało być już ich około 600 tysięcy. A we wrześniu 1944 roku alianci planowali, że ostatecznie tam po drugiej stronie będzie około 2 miliony żołnierzy. Mieli oni wylądować na 5 plażach. One miały swoje kryptonimy i te kryptonimy podam tutaj. Omaha, Utah, Gold, Sword, Juno. Siły gotowe do operacji to była 21. Grupa Armii, jeśli mówimy o siłach lądowych, dowodzona przez Montgomery'ego przy wsparciu 11 tysięcy samolotów bojowych i 7 tysięcy jednostek pływających. Przebieg operacji.
No właśnie, jak wyglądał ten przebieg operacji? No generalnie cała operacja rozpoczęła się 6 czerwca 1944 roku. No i o godzinie 6:30 zaczęły lądować pierwsze jednostki. To było 150 tysięcy żołnierzy. No Niemcy, nie ukrywajmy, no byli w szoku. No i właśnie na tych przyczółkach, które właśnie miały kryptonimy, to były te plaże, no to USA, właśnie wojska amerykańskie utworzyli przyczółki na plaży Utah i Omaha. Brytyjczycy i Kanadyjczycy przyczółki na plażach Gold, Juno i Sword. Do końca dnia we Francji wylądowało 75 tysięcy żołnierzy brytyjskich, 58 tysięcy żołnierzy amerykańskich i 20 tysięcy spadochroniarzy. Musimy pamiętać, że spadochroniarze też byli zrzuceni. No i oni tam właśnie mieli za cel pewny paraliż dokonać w szeregach niemieckich. No i cóż, no jak wyglądało samo lądowanie na plaży? No, generalnie dobrze obrazuje to film, taki jest film Szeregowiec Ryan. On tam dobrze pokazuje, jak to przez pierwsze, nazwijmy to, godziny wojska amerykańskie lądujące, znaczy nie tylko amerykańskie, brytyjskie, kanadyjskie i innych państw sojuszniczych, ich było zdecydowanie znacznie więcej, w tym Polska również, no to przecież, co tu dużo mówić, byli masakrowani przez Niemców z różnych gniazd, karabinów maszynowych, z tych pozycji umocnionych. No ale jednak ostatecznie aliantom udało się to przebić. I to by było na tyle, szanowni państwo. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.